Witaj.
Witaj. Jak ci się spało? Łóżko w miarę wygodne?
Tak, spało mi się dość wygodnie, lecz miałem dziwny sen, w którym rozmawiałem ze swoim bratem na moście prowadzącym do naszej wioski.
I co, widziałeś go? Co ci powiedział?
Nie, nie widziałem go, ale nie zdążyłem z nim zbyt długo porozmawiać. Wiem, że umarł tak jak ja. Gdy pytałem go, gdzie jest, jego grobowiec nie odpowiedział mi i zamilkł.
Wiesz co? Wydaje mi się, że im częściej będziesz miał te wizje, tym staną się one dłuższe oraz wyraźniejsze.
Być może.
Wiesz co? Nie zamartwiaj się tym. Idź pozwiedzać wioskę. Pójdź do karczmy, tam na pewno usłyszysz najnowsze wieści.
Dobrze, pójdę. Witaj, kim jesteś?
To bez znaczenia. Lepiej, żebyś jak najmniej o mnie wiedział.
Co ciekawego dzieje się w okolicy ostatnimi czasy?
Podobno mówią o jakimś człowieku, który wygląda, jakby przybył z przyszłości. I kręcić się tutaj zaczynają oddziały lorda Eliota.
Znów ten Lord Elliot.
Szukałam pewnie tego człowieka.
Hej ty! Jesteś aresztowany z rozkazu generała Aquiliusa.
Ale co ja takiego zrobiłem?
Dużo by mówić, a teraz pójdziesz z nami.
Co się tutaj dzieje?
Cicho, nie mów o tym, lord Eliot wszystko słyszy.
Gottfriedzie, tutaj chyba nie jest już bezpiecznie. Szukajmy ludzi Lorda Eliota. Zabrali jakiegoś wędrowca z karczmy.
Wiem, u mnie też byli. Pytali o jakiegoś człowieka z przeszłości. Oczywiście nic im nie odpowiedziałem.
To dobrze, chyba musimy stąd uciekać. Może do twojego kuzyna w Korm.
Znakomity pomysł. Weź to, co potrzebujesz z piwnicy i przyjdź do mnie, kiedy będziesz gotowy.
Dobrze.
I co, jesteś już gotowy?
Mm, tak, ale mam takie pytanie. Czy byłeś kiedyś kowalem? Widziałem w piwnicy mocno zniszczone kowadło.
Ja nie byłem, ale mój pradziadek był. Tylko to kowadło ocalało z jego warsztatu.
Aha, to co, ruszamy?
Dobrze, zaprowadzę cię do koni. Jeden jest mój, drugi mojego kuzyna. Weź tego po lewej, ja biorę tego po prawej. Ja prowadzę. Ty chodź za mną. Tylko nie jedź za szybko, mój koń jest już dość stary.
Dobra.
Na szczęście nikt nie pilnuje bramy. Zwolnij trochę, przed nami jest rzeka. Tutaj też musisz uważać.
Tutaj jest stajnia, możemy przywiązać swoje konie. Na razie uwiążmy je tutaj.
Uwiąż mojego.
Mój kuzyn się nimi zajmie. Chodź, zaprowadzę cię do mojego kuzyna.
Czemu te budynki są takie same?
Wiesz, teren jest tu grząski i większe budowle mogłyby się zapaść. Poza tym nie występuje tu zbyt wiele surowców.
Twój kuzyn chyba śpi.
Kuzynie! Kuzynie, otwórz!
Ech, już idę. Wi Witaj, kuzynie, co cię tu sprowadza?
Witaj. Szukamy schronienia. W Gormadin już nie jest bezpiecznie. Szukają nas.
Kto jest z tobą?
Nazywam się Aaron.
Możesz w to nie uwierzyć, ale Aaron pochodzi z przeszłości. Ożył po ponad pięciu wiekach.
Co takiego? Zaraz to wszystko powiecie. Teraz wejście. Teraz opowiedz mi o wszystkim.
Ach, to długa historia.
Zaczęło się to wszystko, kiedy ja wraz z moim bratem żyliśmy sobie w spokoju w domku pośrodku lasu. Pewnej nocy naszą chatę otoczyła bardzo gęsta mgła.
Co się stało potem?
Był środek nocy. Chcieliśmy zasnąć, ale obudziły nas chrapliwe wrzaski. Poszedłem to sprawdzić i napotkałem zjawę, której nie dało się zranić.
A jak ona wyglądała?
To była postać w czarnych szatach i o trupio bladej twarzy.
Hmm, to mi przypomina.
Chodźmy. Wydaje mi się, że nas szukają.
Chyba nie jesteście tu już bezpieczni. Zejdźcie do podziemi, tam was nie znajdą. Trzymaj.
Tam jest dość ciemno. Daj mi może jakąś pochodnię. Aaronie, chodź za mną.
Jeśli jeszcze się kiedyś spotkamy, to opowiem ci resztę. Czy to nie są te słynne tunele w Korm?
Tak? To właśnie one.
Podobno strzeże ich jakaś klątwa. Jednak uważam ją tylko za wymysł jakichś zabobonnych wieśniaków.
Oby, ale trudno uważać mi to za zabobon po tym, co przeżyłem wraz z moim bratem.
Popatrz, tutaj są jakieś piwnice. Może powinniśmy je przeszukać. Tu jest jakaś dosyć duża skrzynia. Sprawdźmy, co w niej jest.
Popatrz, tutaj jest złota. To czerwone to chyba cynober, a to żółte to nie mam pojęcia. Śmierdzi strasznie.
To żółte to siarka, a z tego co wiem, z cynobru da się wytopić rtęć.
Weź te przedmioty, ja mam za małe kieszenie.
Dobrze. Chodźmy dalej.
Nie ma tu nic ciekawego. Popatrz, ile tutaj jest minerałów i że też mieszkańcy jeszcze nie odkryli tych złóż.
Wiesz, Kolem działał kiedyś kamieniołom. Znajdował się niedaleko domu mojego kuzyna. Ale pewnego razu przyszli ludzie Lorda Eliota i po prostu go zamknęli. Nie wiadomo dlaczego. Kolejne pomieszczenie.
Właśnie w takich kufrach znajdowałem najciekawsze przedmioty. Jest trochę złota i kilka kryształków soli, reszta to zwykłe śmieci.
Wezmę tylko złoto.
Weź też sól. Z tego, co wyczytałem kiedyś w starej krasnoludzkiej księdze, wynika, że może ona chronić przed nekromancją.
Dobrze. Widzę, że interesujesz się alchemią. Jednak nie wiesz, jaką sztuką jest uwarzenie dobrej mikstury. Chodźmy dalej, może znajdziemy coś jeszcze ciekawszego.
To jest zwykły gruz.
Dobrze, więc chodźmy dalej. Uuu. No no.
Podobny symbol widziałem kiedyś obok Czarnej Wieży, gdzie z bratem po raz pierwszy zmierzyliśmy się z nekromantą.
Mi się wydaje, że ten symbol jest jakąś pamiątką po barbarzyńcach zamieszkujących kiedyś Dloen.
Dziwne. Tamten, który widziałem pięćset lat temu, znajdował się na kontynencie.
Nie mam pojęcia, skąd się tu znalazł. I wolę nie wiedzieć. Chodźmy.
No owszem, gdy patrzę na ten symbol, to ciarki przechodzą mi po plecach.
Krew na kamieniach.
Czy to jest... Nie.
Tak. Czuję, że coś... Na dole czeka nas coś, co może nas nieźle przerazić. O ile to ci nie przerazi.
A czy to nie jest pracownia nekromanty?
Już wiem, czemu wieśniacy tak bardzo boją się tych lochów.
Zobaczę, co jest na dole. Ty tu zostań.
Wróć szybko, bo będę w samych ciemnościach.
Dobrze.
Co tam jest na dole? Czy da się przejść?
Na dole jest jakaś cuchnąca pieczara. Nie wiem, czy da się przejść, ale prawdopodobnie to jest legowisko Morlaga.
Legowisko czego?
No, Morlaga. Nieumarłego ludożercy.
Czy to jest jakiś rodzaj gula?
Nie, to zupełnie inna istota. Lepiej przygotuj się do walki. Wziąłeś jakąś broń?
Tak, mam pałkę. Ty zaatakuj go od przodu, a ja zejdę go od tyłu i spróbuję rozbić mu czaszkę pałką.
Dobrze, twoja taktyka wydaje się być dobra. Chodź tu, potworze. No, chodź tu.
Witaj, bracie.
Teraz!
Popatrz, to chyba skrzynia, w której Morlag przechowywał swoje łupy.
Znalazłem jakiś miecz. Wygląda na stary, ale nadal ostry.
Hmm, ja wezmę to złoto i klejnoty. Mogą się przydać.
Prowadź.
Popatrz, rozwidlenie. W którą stronę idziemy?
Chodźmy w prawo.
No niech to ślepy zaułek.
Musimy iść w drugą stronę.
Chyba znalazłem wyjście. Jesteśmy już z dala od wioski.
Dokąd teraz?
Pójdziemy do portu niedaleko Korm. Tam na pewno zacumowany jest jakiś statek.
Co zamierzasz?
Po cichu dostaniemy się na statek, którym popłyniemy w bezpieczniejsze miejsce.
W takim razie ruszajmy.
Bądź czujny.
Jesteśmy już w porcie. Ahoj, marynarzu! Dokąd płynie ten okręt?
Do południowych krain.
Możemy się załapać na rejs?
Nie mogę was wpuścić.
Hmm. W takim razie... Przemyśl to sobie jeszcze raz.
No dobra, wchodźcie. Pod pokładem znajduje się pokój przemytników. Tam będziecie bezpieczni do końca podróży. Chodźcie, zaprowadzę was.
Zostawił nas. Chodź, musimy poszukać tego pomieszczenia. Patrz, nie było ukryte. Tutaj są normalne drzwi.
Myślę, że jakoś przeżyjemy.
Mi też się tak wydaje.
Idź pozwiedzać wioskę. Pójdź do karczmy, tam na pewno usłyszysz najnowsze wieści.
Dobrze, pójdę.
Uważaj, bo pada.
Właśnie niech ktoś wyłączy ten deszcz.
Fuck, no.
Dobrze, graj, to się wytnie. Teraz chwilowo można mówić.
Dobra.
Dobra, nie wyłączać.
Serio, nie, nie, teraz nie mówię.
Skoro, skoro...
Teraz nie robię tego.
Jak jest już... Jak jest już na nagraniu, to niech będzie już ten deszcz.
Nie dobra, jeszcze tak trochę ten, wiesz.
O, dobra.
Także niby padało.
Nie mogę tego odszarpnąć.
Dobra, już nie mówić.
Poczekaj. To są jakieś piwnice. I jakaś spora skrzynia. Too many items.